8 maja w Chorzowie pod pomnikiem Żołnierzy Polskich obchodzono 70. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Podczas uroczystości okolicznościowe przemówienia wygłosili m.in. posłanka Maria Nowak oraz wiceprezydent Chorzowa Jerzy Szafranowicz.
Święto, które to upamiętnia, że zwycięstwo nad hitlerowskimi Niemcami i wskazuje, że po tym zwycięstwie Polska wolności nie zaznała. Akt bezwarunkowej kapitulacji Niemiec kończył nieludzki okres II wojny światowej, która doprowadziła do śmierci i kalectwa milionów ludzkich istnień. Dokonała wielkich zniszczeń materialnych, wycisnęła olbrzymie piętno na psychice tych, którym udało się przeżyć. A także doprowadziła do rozlania się komunistycznego reżimu na znaczne obszary Europy.
W dniu 70. rocznicy zakończenia II wojny światowej spotykamy się, aby oddać hołd wspaniałemu pokoleniu naszych dzielnych obrońców, dzięki którym dziś możemy się cieszyć wolną Polską. Pamiętając ich ofiarność, poświęcenie, jesteśmy zobowiązani do podejmowania codziennego wysiłku, aby nasza ojczyzna już nigdy nie była narażona na tak dramatyczne doświadczenia.
Obchody zakończyło złożenie kwiatów pod pomnikiem przez delegację m.in. władz samorządowych, służb mundurowych oraz kombatantów.